Zerowa.
Jesteś pewny, że zerowa aktywność?
No właśnie na czwórkę skoczyło, z czwórki na szóstkę. I już się na
Latająca książka. <laughs> Dobra.
Trampolina. Hej, hej.
To Wolf.
A ja rzuciłem na to klocek, nie, i to się zaczęło odbijać, jakby to była trampolina.
Aha.
Twoja kolej.
Nie podoba mi się ta gra.
<laughs>
Dawaj, idziemy na mapę.
Matyś.
To ja?
Wiesz, co jest piękne? Pani kiedyś na polskim powiedziała, że mentalnie jestem 19-latkiem.
Nie wiem. Mhm.
Chyba dobrze.
Nie wiem, nie wiem.
Czy nie?
Zależy, czy ona wie, co to oznacza.
Garaż jest krwi. O, moje ulubione.
A już myślałem, że Ouija board.
Piwnica, drugi pokój.
Pokój. Piwnica, drugi pokój.
No nie, tylko nie ten gorszy pokój. No bo ten w sumie ten pierwszy to jest najgorszy.
Ten pierwszy tam widziałem ten taki warsztat.
Ten drugi to jest gorszy. Ten to jest schowek, można powiedzieć.
No to drugi.
W tym pierwszym można niby się schować. O, mamy już mroźne. A, bo korków nie ma.
MF3.
Korki mamy tutaj.
Masz.
Wolf, idź do wana, sprawdź aktywność.
Największa to była dwa. Największa aktywność.
To były dwa po sobie, czy jak?
Dwa, takie dwa. Przerwa na zero i znowu przerwa na
Dwa.
A, czyli to nie jest Twins. No bo to już były dwie interakcje, nie? No zobacz, no. Dwa itemki tutaj sobie leżą po prostu.
No.
Dobra. Nie podoba mi się to, że jest tyle manekinów tutaj.
Zerowa.
Jesteś pewny, że zerowa aktywność?
No właśnie na czwórkę skoczyło, z czwórki na szóstkę.
I ustawiam się na
Latająca książka.
Matysiu, gdzie jesteś?
Ten duch jest wspaniały w robieniu interakcji, jak nie było. Zrobił event z czerwonym światem, jeśli dobrze kojarzę, to to jest najrzadszy event. I potem jeszcze widziałem, jak w książce pisze, nie? To ona wtedy lata.
Drzwi. Where MF, where MF, where MF. MF2.
Więc tak mamy na razie pismo i to tyle. Na pewno to nie jest Shade.
2,3. Na korytarzu jest 9,4, a w pokoju 0,8.
A to jest tutaj. To jest pokój.
Nie wiem.
Przecież cały czas tak są mroźne.
Znaczy temperaturę chciałem sprawdzić, nie? Jak to wygląda.
Martwi mnie to, że to może być jeden z tych szybszych, nie? To jeszcze było dziecko, ale zwykle dziecko jest najgorsze.
<laughs> O kurde, twinsy.
Nie, nawet twinsów nie ma.
No nie, tak. Na
To jest profeska.
jakie my dowody mamy?
Mamy jedynie pismo i to tyle.
Do czemu twinsów nie może być?
No, pismo, no to twinsów nie ma.
A ja MF-kę zaznaczyłem.
<laughs>
Dobra, i zostawiam cię tu samego.
Tego.
No co to ma być? On już tyle razy te drzwi ruszył.
<laughs> Lubi te drzwi, o co ci chodzi?
Ej, no, zobacz w dziennik, ile mamy zdjęć drzwi.
<laughs> Drzwi.
I zero ufałek.
Drzwi.
Chyba można ufałkę skreślić, wiesz?
Drzwi.
Dobra, ja idę stąd. Dobra.
Shade'a też można skreślić.
No tak. Ze zdjęć to już wszystko, co potrzebujemy. Na pewno jakieś przypadkowe znajdziemy gdzieś.
Weź mnie, on lubi te drzwi, nie?
Co by teraz wziąć? Ale ja mam dużo sanity, co to ma być? 84 sanity, ty masz nawet mniej ode mnie. <laughs>
Chyba wiesz co? Chyba wiem, na kogo ma ducha Agra, wiesz? Tak po sanity patrząc.
Ale ja event dostałem.
No, biorę Spirit Box. Latarkę nawet dropnę, tak się pewnie czuję. I wezmę smudge, żeby zadanie zrobić. Znaczy twój jednego smudge'a. I idę. Pi, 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 pi.
Jakby co gdzieś w piwnicy leży moja latarka.
Wiem. Zresztą nawet jej nie potrzebuję. Jedynie Tchej mógłby mnie zhuntować. Bo Tchej może na wyższym sanity huntować. Bo jest młodszy w końcu.
Spokojnie, póki co doców ani orbów nie ma.
Zesmudge'owany.
Tylko światło jak może.
Where are you? Are you here? Are you close? Mamy Spirit Box. Moroi i ogniem da się sprawdzić podczas hunta, Spirit to po prostu wyjdzie, jeśli będzie normalny podczas hunta. A też trzeba było sobie mocno obniżyć te sanity, żeby dało się wywnioskować, czy to jest Moroi z hunta.
Czyli tak, skreślamy orby i docy.
Znaczy skreśl sobie orby UV-ka. Bo wiesz, tyle razy drzwi dotknął, a nie jednej UV-ki, no to raczej UV-ki nie ma.
<laughs> Chciałem nam pokazać.
Jak mamy całą stronę drzwi.
Ej, chciałem nam tak podpowiedzieć, że halo, nie ma ten jakby co.
No.
Cofawki nie ma, nie? No patrz na te piękne drzwi.
Ja to zauważyłem, nie? Wow. Jestem 3 lata stolarzem i dalej nie wiem, jaki to jest gatunek.
To jest dębowe.
No też tak właśnie strzelam, że dębowe, nie, ale... Ja jedynie potrafię rozpoznać dębowe, jesion, ochla, jakoś tak się nazywało,
Ej,
oraz wiśnie. To tyle.
no ma też, powiedz czym się różnią. Dębowe to na pewno wytrzymałość.
Dębowe od
Nie wiem, od wiśniowego.
kolorem.
<laughs>
No to no, tak to jest, no. Od razu da się zauważyć z daleka, że wiśnia, że to jest wiśnia, a nie dąb. Wiśnia jest taka ciemna. Wręcz można powiedzieć, że fioletowa.
Matyś, ty rasista.
Dobra, chodź, idziemy.
Matyś rasista.
Po czym sądzę? Na korytarzu jest 1,3, a w jego pokoju 2,3.
Wiesz, Wolf, jednak on może wyjść z pokoju swego, nie?
Jeden stopień różnicy.
Może sobie chodzić.
No, on nie może, on ma szlaba, że on tak siedzi, tak se chodzi, nie? Nagle wziął, wziął, wziął.
No. <laughs> Siedzę. O, hunt.
Oj.
Ale, aha. I tyle było z idealnego rana. Ty, pierwszy raz zauważyłem, że oni okna naprawili w tym aucie. I teraz widać, że ono jest zabetonowane w środku, nie? Ty, on wlazł przez zamknięte drzwi albo zamknął za sobą. Idę zobaczyć Sanity. No chyba Spirit, no. Dobra, jadymy.
A ty?
To niby była prędkość Moroja na Zero Sanity? To niby jest prędkość Moroja na Zero Sanity, ta? To jest ten chyba James Bond.
<laughs>
Czekaj, Moroi. No tak, the weaker their victims, the stronger the Moroi becomes. Mieliśmy Zero Sanity.